Mieszkańcy powiatu dębickiego wiedzą, że jak na grzyby, to tylko do Wisowej, a szczególnie na Wielkie Grzybobranie. Już od 9 lat miłośnicy zbierania darów lasu spotkali się na corocznej imprezie. Zaopatrzeni w nożyki i koszyki żwawo wyruszyli na poszukiwania najpiękniejszych okazów.
Pod drzewami, no pod liściami też są.
Udało mi się, nawet znalazłam takie grzyby sześcioraczki i trojaczki, także jednak te grzyby są. Wydaje się, że ich nie ma, ale jak się pochodzi trochę po lesie, to grzyby są.
To też długo zbieraliśmy, kolega bardzo dobrze się też spisał.
Podobno, że 1 na milion taki.
Znaczy mama nasza mówi, ale też wygląda bardzo fajnie.
A co to jest?
Właśnie.
To są ceglastopora.
Kolega już jest przynajmniej, ile ty jesteś lat już na grzybach?
A czy chodzę na grzyby 5 lat.
Aha, ja dopiero to zacząłem, ale i tak nie najgorzej mi poszło.
Tutaj my natrafili, to jest nietypowy grzyb, tak zwany szmaciak. No, są podgrzybki prawdziwe, różne grzyby są.
Najlepszy, najlepszy grzyb, jaki ja bym smakowała. Oczywiście prawdziwki prawdziwkami, ale to już rzadko się spotyka.
Pojawiają się dużo młodych, także grzybobranie w pełni się zaczyna.
Piękne okazy się zdarzały, ten był chyba najpiękniejszy, borowik ceglastopory, jadalny, niedopuszczony do obrotu, ale bardzo dobry grzyb, tylko ma troszkę twardy korzeń.
Gości nie brakuje, grzyby też dzięki aurze i Panu Bogu dopisują, wszyscy są zadowoleni, jest satysfakcja, że są te grzyby, że jest co zbierać.
Nie tylko rywalizacja i żyłka poszukiwacza przyciąga grzybiarzy do gminy Jodłowa. Wspaniała atmosfera i wspólna integracja sprawia, że do Wisowej zjeżdżają goście nie tylko z powiatu dębickiego.
Teściowa tutaj mieszka blisko, no i raz w miesiącu bywamy. Teraz to tak praktycznie zanika wszystko rodzinne, takie wypady do lasu, także zachęcam wszystkich.
Skoro ludzie przyjeżdżają, to chyba warto, bo co roku to jest tutaj więcej i ludzi, i grzybów i wszyscy przyjeżdżają i odjeżdżają zadowoleni stąd, no to myślę, że warto.
Jesteśmy społecznością bardzo życzliwą, uprzejmą i jesteśmy zadowoleni, że ludzie przyjeżdżają, nas odwiedzają i że wracają zadowoleni również oni.
W powiecie jest to taki zakątek dość malowniczy, górzysty, ponad wysokość 409 metrów, tutaj jest najwyższa, także jest tu, można tu przyjeżdżać, nie tylko grzyby zbierać, ale też i piękne widoki, czasami można i Tatry zobaczyć, także zapraszam na Wisową.
Wielkie Grzybobranie nie mogło obyć się bez degustacji tematycznych smakołyków. O te jak co rok zadbały panie z kół gospodyń wiejskich.
No można zrobić zupkę grzybową, można zrobić grzybki duszone, można zrobić pierożki z grzybkami, można zrobić takie kulewiaczki, jak my mamy z grzybkami. No można grzybki nafaszerować, można nawet naponczować.
Myśmy nie tak dawno zawiązały właśnie koło Gospodyń Wiejskich mieszkańców Dębożyna i Zagórza. Połączyłyśmy te dwie małe takie wsie, nasze małe ojczyzny i wspólnie właśnie zaczynamy tutaj już działać po prostu.
No i fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Sołtys jest zarąbisty tutaj na Wisowy, zawsze nas mile przyjmuje, moja kapela zawsze coś zagra i fajnie się bawimy.
Koł Gospodyń Wiejskich jest coraz więcej i nasze teraz się otworzyło, tak pani Ania, no jak od początku jesteśmy sołtysami, jak i ona, tak i ja, także współpracujemy dobrze. Wójty się zmieniają, teraz też jest dobry wójt, jeszcze lepszy może jak dobry, <laughs> także jest dobrze, pogoda dopisuje.
Tegoroczne spotkanie miłośników grzybobrania było już dziewiątym z kolei, za rok jubileuszowa 10. edycja. Na tę okazję organizatorzy zapowiadają wspaniałe atrakcje. Na wydarzenie zaprosili wójt gminy Jodłowa i Gminne Centrum Kultury i Czytelnictwa w Jodłowej.